Wyobraźmy sobie podróż, która nie ma końca. Podróż przez przestrzeń i czas tak rozległe, że ludzki umysł może tylko próbować je objąć. Wszechświat, w którym żyjemy, nie jest zamkniętym obszarem, nie jest kulą z granicą, którą moglibyśmy przestąpić. To niekończąca się, dynamicznie rozszerzająca się tkanina, której każda część oddala się od każdej innej w wyniku samej ekspansji przestrzeni. Nasza obserwowalna część Wszechświata, którą możemy dostrzec dzięki teleskopom, jest jedynie fragmentem całości, ograniczoną przez horyzont obserwowalny, granicę wynikającą z prędkości światła i wieku Wszechświata. Światło z najdalszych galaktyk potrzebowało miliardów lat, aby dotrzeć do Ziemi, a w tym czasie sama przestrzeń uległa rozszerzeniu, powodując, że pierwotnie widzialne fale światła przesunęły się ku czerwieni, przyjmując długości fal w zakresie podczerwieni. Dlatego powstały nowoczesne teleskopy, takie jak James Webb, które umożliwiają nam spojrzenie w czas niemal równy narodzinom Wszechświata. Dzięki jego instrumentom możemy dostrzegać pierwsze gwiazdy, formowanie się galaktyk i procesy, które kształtowały strukturę kosmosu. To nie tylko obserwacja odległych obiektów, lecz także podróż w czasie. Patrząc na odległe galaktyki, widzimy je takimi, jakimi były miliardy lat temu. Każda fotonowa cząstka światła, która dociera do naszych teleskopów, jest jak kapsuła czasu, niosąca informacje o fizyce w epoce, kiedy wszechświat był młody, gorący i niezwykle gęsty. Im dalej zaglądamy w kosmos, tym bardziej widoczne staje się tak zwane przesunięcie ku czerwieni. Nie jest to zwykły ruch obiektów oddalających się od nas, lecz efekt samej ekspansji przestrzeni. Wyobraźmy sobie przestrzeń jako elastyczną tkaninę. Gdy galaktyki unoszą się na tej tkaninie, sama przestrzeń się rozciąga, wydłużając falę światła podróżującego przez nią. Dzięki temu możemy mierzyć tempo rozszerzania się wszechświata, parametr znany jako stała Hubble'a, oraz rekonstruować jego historię. Obserwacje przesunięcia ku czerwieni pozwalają naukowcom odtwarzać sekwencję zdarzeń od Wielkiego Wybuchu przez powstawanie pierwszych gwiazd i galaktyk aż po dzień dzisiejszy. Jednak gdy próbujemy wyobrazić sobie, co leży poza wszechświatem, napotykamy granice ludzkiego poznania. Wszechświat obejmuje całą przestrzeń, czas, materię i energię. Poza nim nie istnieje przestrzeń ani czas. Brak jest punktów odniesienia, obserwatorów, a co najważniejsze, brak jest fizycznych praw, które mogłyby cokolwiek opisać. Pytanie, co jest poza wszechświatem, staje się wtedy paradoksem, ponieważ pojęcie poza zakłada istnienie przestrzeni, której po prostu nie ma. To nie jest kwestia technologii czy wyobraźni, to granica fundamentalna. Nasze pojęcia przestrzeni i czasu przestają działać. Możemy jedynie filozofować, próbując uchwycić myśl o absolutnej próżni, o stanie, w którym nie ma niczegoś, co mogłoby istnieć w sensie fizycznym.
Głębsze spojrzenie w kosmos jest jednocześnie spojrzeniem w przeszłość. Każdy punkt światła, każdy sygnał elektromagnetyczny, który dociera do nas, niesie echo dawnych epok, kiedy wszechświat dopiero powstawał. Możemy badać procesy formowania się pierwszych gwiazd, tak zwanej populacji 3, które zapoczątkowały procesy chemiczne niezbędne do powstania cięższych pierwiastków, a w efekcie gwiazd, planet, a ostatecznie życia. Możemy obserwować pierwsze galaktyki, kiedy były młode, nieregularne, pełne gwałtownych procesów gwiazdotwórczych, zanim przybrały formę, którą znamy dzisiaj. To pozwala naukowcom nie tylko rozumieć, jak wszechświat wygląda teraz, ale także dlaczego wygląda tak, a nie inaczej. Wszechświat nie jest statyczny, jest dynamiczny, pełen zjawisk ekstremalnych i zaskakujących. Czarne dziury, które zagłębiają się w przestrzeni czasoprzestrzeni, rozrywając ją i deformując światło. Kwazary, które świecą jaśniej niż setki galaktyk, emanując energią z jądra aktywnych galaktyk. Mgławice, w których rodzą się nowe gwiazdy i supernowe, które rozsiewają ciężkie pierwiastki w kosmiczną przestrzeń. Wszystkie te zjawiska są elementami kosmicznego mechanizmu, który od miliardów lat kształtuje nasz wszechświat. Nasza podróż w głąb kosmosu nie ma końca. Nawet jeśli dotrzemy do horyzontu obserwowalnego, każdy nowy teleskop, każde nowe odkrycie rozszerza naszą percepcję. Wszechświat nie ma granic w sensie fizycznym. Jego rozległość jest niewyobrażalna, a tempo ekspansji może w przyszłości sprawić, że niektóre galaktyki staną się dla nas całkowicie niedostępne. Będą znikały poza horyzontem, pozostawiając jedynie echo dawnej obecności. To fascynujące i jednocześnie przerażające. Wszystko, co możemy obserwować, to tylko wycinek ogromnej, niepojętej całości, która istnieje niezależnie od nas i naszych ograniczonych zmysłów. Patrząc w głąb wszechświata, widzimy nie tylko strukturę kosmiczną, ale także własne miejsce w nim. Człowiek stojący na małej planecie w galaktyce, położonej na skraju jednego z niezliczonych kosmicznych systemów, staje twarzą w twarz z niewyobrażalną skalą istnienia. Każdy promień światła, który obserwujemy, każdy sygnał przesyłany przez teleskopy i sondy jest częścią większej opowieści o czasie, przestrzeni i energii, która trwa miliardy lat. To jest nieustająca podróż przez kosmiczną historię, gdzie nauka miesza się z filozofią, a poznanie spotyka granice wyobraźni. Wszechświat nie zna końca, a nasza zdolność do jego odkrywania jest jedynie migawką w jego nieskończonej opowieści.